Siemanko, z tej strony MrTrumpeter, a tym razem widzimy się w trochę innym miejscu, bo w moim fotostudiu, gdzie będziemy testować Hortena Ho229, czyli najnowszy na rynku model Hortena, a jak wiecie, ja i Horten to jedna rodzina. To będzie pierwszy odcinek serii o Hortenie i tutaj skupimy się wyłącznie na inboxie opatrzonym moim komentarzem. Ja osobiście jeszcze tego modelu nie otwierałem, także zobaczycie moje prawdziwe reakcje na to, co zobaczę. Widziałem co prawda w internecie jeden inbox, ale powiem szczerze, że był raczej robiony okiem kogoś, kto otwiera kolejny plastikowy model. A dla mnie, jak wiecie, Horten to nie jest tylko plastikowy model, a można powiedzieć, że trochę członek rodziny, całkiem sporej. Ale jak już przy rodzinie jesteśmy, to chciałbym z tego miejsca podziękować Piotrkowi i Marcinowi za pierwsze wsparcie na moim Patronite. Dzięki wielkie za wsparcie. Na pewno spożytkuję odpowiednio, czyli w tym przypadku będzie to kamera 4K, którą zamierzam zabrać ze sobą na konkurs Taiwan Model Show, który odbędzie się już 1 i 2 listopada. Właśnie niedawno pojawiła się na ten temat oficjalna data. A teraz już nie przedłużając, przed Wami Horten Ho229A z Takomu. Życzę Wam przyjemnego oglądania. Horten Ho229A w skali 1/32. Pierwszy wypust nowej marki Takomu, czyli Takom Wings. Właśnie przed Wami. Dla mnie to nowe wyzwanie, jeśli chodzi o nagrywanie filmów, dlatego że w porównaniu z B-Wingiem pudełko jest, jakby to powiedzieć, odrobinę większe, co niezbyt ułatwia mi tutaj operowanie przed kamerą, zwłaszcza z perspektywy point of view, czyli patrzenia przez człowieka. Ja będę tutaj pokazywał Wam zbliżenia. Jeśli chodzi o pudełko, mamy tutaj dwa schematy malowania, które to jest łudząco podobne do tego, które zawiera się w modelu Zoukei-Mury. Z boku mamy box art. Trochę wygląda to tak jak Zoukei-Mura, ale porównanie będzie kiedy indziej. A tutaj mamy wykaz wszystkich elementów. Jak widzicie, tych wyprasek trochę tutaj jest. Mamy kalkomanie, które również wyglądają bardzo zbliżenie, bardzo podobnie do tego, co Zoukei-Mura pokazywała. Mamy też blaszki fototrawione i o ile dobrze pamiętam, to w modelu Zoukei-Mury blaszek nie ma.
Ja sobie teraz wypakuję te wszystkie elementy z folii i przejdziemy do właściwego inboxa. Na początek wypraska H, czyli przód kadłuba. No to jest wersja A, czyli tak zwany single seater. Tutaj mamy wejście pod silniki zrobione podobnie jak w Zoukei-Murze. Detal jest, bym powiedział, taki troszkę bardziej ordynarny, taki no chiński. Chińczycy lubią takie bardziej ordynarne. Aczkolwiek powiem szczerze, że dla mnie wygląda to w porządku. To znaczy, zdaje mi się, że model Zoukei-Mury jest tutaj znowu przesadnie byle jaki. To są panele, które są nakręcane, więc one powinny wystawać i tutaj to fajnie wygląda. Śrubki, bo on był skręcany, bo to był drewniany samolot. Wyglądają fajnie. To w Zoukei-Murze jest dokładnie takie samo, to znaczy też są te śrubki. Choć zdaje mi się, że jest ich trochę mniej, nie ma tych detali tutaj z przodu. A one przynajmniej częściowo, przynajmniej te z przodu tutaj na dziobie w oryginale występują. Więc moim zdaniem to będzie fajna baza. Oczywiście wielki plus dla Takomu za to, że są zrobione w szarym plastiku. Kolejna wypraska, wypraska D. Tutaj mamy dosyć dużą ramkę, bo są to skrzydła. I to jest górna powierzchnia skrzydeł. Widzicie, profil Hortena jest całkiem grubawy. Tutaj Takom zrezygnował z całej wewnętrznej konstrukcji skrzydeł i moim zdaniem bardzo dobrze, bo jakby ja nie widzę żadnej potrzeby, żeby odtwarzać ten środek tych skrzydeł. Ta wręga wydaje się troszkę bardziej poprawna względem oryginału od Zoukei-Murowej. Aczkolwiek z drugiej strony mogę powiedzieć, że wydaje się jeszcze bardziej tępa, jeśli chodzi o detal. Na skrzydłach detal jest fajny. Podoba mi się taka trójwymiarowość tego. To znaczy mamy tę linię podziału może troszkę za grube, bo to była po prostu sklejka, która była potem szpachlowana. Ale one w oryginale też są widoczne. Natomiast te panele, one są takie przyjemnie wypukłe, one były metalowe, więc jak najbardziej fajnie to wygląda. Lotki, tutaj nie ma zbyt szczegółowych detali, więc nie ma się za bardzo też nad czym zastanawiać. No ogólnie skrzydła wyglądają w porządku, kształt przypomina to, co w Hortenie powinno być. Kolejna wypraska E i to jest jedno skrzydło, czyli w tym przypadku mamy do czynienia ze skrzydłem prawym i tamto było lewe. Tutaj detal jest dokładnie taki sam jak w poprzedniej, więc nie będę nad tym jakoś szczególnie się rozwodził. Tak samo fajnie wyglądają te panele inspekcyjne. Kolejna wypraska, wypraska C. To są kolejne elementy budy kadłuba i osłony silników, bo akurat silniki w tym modelu też występują. Tutaj to, co zwróciło moją uwagę, to bardzo wstający, że tak powiem, obrys tego kadłuba, tej góry. To mnie trochę zastanawia, Horten nie był aż tak gruby, więc tutaj może być jakaś kwestia konstrukcyjna, ale to jest do zweryfikowania.
To, co mi się tutaj nie podoba za bardzo, to bardzo ostry kąt tego kadłuba, tej spodniej części kadłuba. Tutaj wydaje mi się, że Zoukei-Mura zrobiła to jakoś tak bardziej, nie że poprawnie, ale wydaje mi się, że jakoś tak bardziej zgodnie z oryginałem. No ale to przy okazji porównania będę bardziej się nad tym zastanawiał. No ten element mi się nie podoba, powiem szczerze. Zwłaszcza, że jak widzicie tutaj ten kąt jest taki ostry. W Hortenie niczego takiego nie było na ogonie. On jest bardzo obły tam na samym końcu. Tutaj mamy środkową część podłogi i w Zoukei-Murze ten element jest dokładany, jakby osobny, co trochę ułatwia sprawę, dlatego że to był element dokładany w oryginale, więc jakbyśmy chcieli zrobić go gołego, no to to nam mocno w tym przeszkodzi. Aczkolwiek jeśli chodzi o budę górną, a to pewnie interesuje większość ludzi, no to tutaj to wygląda całkiem przyjemnie. Mam wrażenie, że nawet lepiej niż w Zoukei-Murze, choć oczywiście zależy, jakbyśmy na to wzięli ogląd. Te linie podziałowe są raczej niepoprawne. W Zoukei-Murze to wygląda lepiej. Aczkolwiek ogon sam w sobie wydaje się być lepiej poukładany, to znaczy w Zoukei-Murze te wentylatory są za blisko, trzeba je przesunąć. Wydaje mi się, że nie poprawili długości ogona, bo Zoukei-Mura, nie wiem czy wiecie, ale ma troszkę za długi ogon, jakieś 4-5 mm. Jeśli chodzi o budowy silników, no to wyglądają w porządku. Raczej nawet bym powiedział, że bardziej przypominają to, co na Hortenie prawdziwym jest. Zobaczymy. Ciekawy jestem, jak to będzie pasowało do siebie, ale to też się stestuje w test buildzie. Tutaj mamy hamulce aerodynamiczne i wyglądają one fajnie. Ogólnie to jest dużo takiej drobnicy. Nie wiem jeszcze, do czego ona służy. To jest na pewno antena, która powinna być tutaj, a której oczywiście w oryginale nie było, bo tam jeszcze nie zamontowali tej anteny. I to są chyba te wszystkie rzeczy do Night Fightera. Tutaj mamy opcję otwartą i, ale odwróćmy sobie. Tutaj jest opcja otwarta i zamknięta podwozia. I fajnie, to mi się podoba, że są dwie opcje. Jeśli chodzi o detal, to to wszystko było zrobione z rurki. Tutaj ewidentnie jest to płaskie, więc tak średnio bym powiedział, tak średnio, jak to mawia klasyk. Tutaj mamy drugą część tego podwozia, przygoleniowa. No i tutaj jest ten sam problem, jakby te dziurkowane elementy, one powinny być z rurki. No ale to są drobne rzeczy, powiem szczerze, że jakoś nieszczególnie mnie to martwi. Hamulce od drugiej strony wyglądają tragicznie, więc jak ktoś chce sobie je wypuścić, no to życzę udanej zabawy i tak dalej, i tak dalej. Chyba że jest jakaś zaślepka na to, tego jeszcze tutaj teraz nie wiem. Jeśli nie ma, no to udanej zabawy przy usuwaniu tych jamek skurczowych.
I co tu jeszcze mamy? No jakby kadłub od wewnątrz ewidentnie nie jest przystosowany do tego, żeby był w jakiś sposób eksponowany. Ta część jest widoczna tutaj w modelu, więc trzeba będzie usunąć tego trzpienia od jamki. Jeśli chodzi o osłony kołpaków kół tylnego podwozia, no to jest tępe, ale wiecie, to było wybite po prostu, wytłoczone z jednego kawałka blachy, więc moim zdaniem jest to ok. No, jak widzicie na tych wypraskach obudowy raczej scratchmeisterzy, którzy będą chcieli otworzyć tego Hortena, będą mieli mały problem. No ale ogólnie jest całkiem, całkiem przyjemnie, bym powiedział. Teraz przejdźmy sobie do ramy, czyli wypraski F. Wypraska F zawiera właśnie górną i dolną część ramy. Osłony silników, które są dokładnie tak samo niepoprawne jak w Zoukei-Murze. Fragment ramy wewnętrznej tutaj i żeberka zewnętrzne ramy. Przejdźmy sobie do szczegółu. Jeśli chodzi o ramę samą w sobie, czyli te dwa elementy, tutaj już na pierwszy rzut oka wygląda to znacznie lepiej niż w Zoukei-Murze. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze w Zoukei-Murze oczyszczenie tych dwóch elementów zajmuje jakieś 2 godziny, dlatego że tych łączeń z wypraską jest chyba z 20 na każdy element i wydaje mi się, że jakby układ tego został uproszczony. I widzę tutaj też takie detale, których Zoukei-Mura nie miała. Na przykład to zdecydowanie jakby wszystkie rurki wydają się znacznie subtelniejsze. Nie wiem, czy zostały odchudzone, ale jakby ogólny efekt wizualny jest taki, że jest to po prostu lżejsze w obejściu. Niektóre elementy jak to, czy ta tutaj rurka wyglądają, czy te to są takie sterowniki do przepływu powietrza i paliwa, to wygląda jak kopia Zoukei-Mury. Zresztą ten cały fragment tylny też wygląda jak kopia Zoukei-Mury. Ale widzę tutaj też rzeczy, które nie wyglądają jak kopia, czyli na przykład to jest miejsce, w którym łączy się główne podwozie z kadłubem i to w Zoukei-Murze wygląda jak jakiś mało śmieszny żart. Natomiast to już jest skopiowane z Zoukei-Mury, choć wygląda trochę lepiej. Tego Zoukei-Mura w ogóle nie posiada, a powinien taki element się pojawić w modelu. A jeśli chodzi o tą drugą część, to tutaj raczej wygląda to tak samo biednie jak w Zoukei-Murze. Osłony silnika, powiem szczerze, wyglądają identycznie jak w Zoukei-Murze. Dodali chyba ten wspornik, którego tam nie było. Nie wiem, czy on ma jakieś zastosowanie. Tutaj to jest taka wręga środkowa jakby z rurek, to wygląda identycznie jak w Zoukei-Murze. To również, to jest rama środkowa, to również wygląda identycznie razem z powielonymi błędami. To jest zdecydowanie poprawione względem Zoukei-Mury.
Ten element w modelu Zoukei-Mury wygląda żałośnie, jak na tą skalę. Jeśli chodzi o główne żeberko, to jest główne żeberko boczne, z którym kadłub łączy się ze skrzydłami. I to jest zdecydowanie bardziej odelżone. Jest to po prostu takie, czuć tutaj lekkość, której w Zoukei-Murze niestety brakuje praktycznie w każdym możliwym aspekcie. I to żeberko wygląda dużo lepiej niż zestawowe Zoukei-Mury. A jest to bardzo ważne żeberko. Ja niestety nie będę mógł siebie go podmienić, ze względu na to, że już jest wklejone tak permanentnie. I bardzo tego żałuję. Teraz przejdźmy sobie do wypraski A, która jako jedyna jest zdublowana, to znaczy wypraski z silnikami. I tutaj nie ma wszystkich tych wodotrysków Zoukei-Mury, które są nikomu do niczego niepotrzebne. Nie ma wewnętrznej konstrukcji silnika, no, której większość ludzi na świecie nie odtwarza. Poza tym silnik wygląda jak poprawiona kopia Zoukei-Mury. Ten pierścień tutaj, ten jest zdecydowanie ładniejszy niż w modelu Zoukei-Mury, jest zdecydowanie subtelniejszy. Jest to bardzo fajna część elementu. Opony wyglądają troszkę lepiej niż w Zoukei-Murze. Ten element to jest taki jakby trzpień sterujący. W modelu Zoukei-Mury miałem dwa, zawsze były krzywe, więc no, tu jest naprawdę prosto, jak na tak długi, cienki element we wtrysku. Karabiny wyglądają niemalże identycznie jak w Zoukei-Murze. Są paskudne i w ogóle jakby w prototypie ich nie było, więc ja się tym nie przejmuję i nie interesuję. To wygląda bardzo podobnie. To jest fragment przedni silnika i tu mamy fragment tylny. I tutaj moim zdaniem jakby poprawiono stare błędy i popełniono nowe. Te otwory inspekcyjne wszystkie powinny mieć ten sam rozmiar. No jak widzicie, ta górna jest zdecydowanie mniejsza. A to wydaje mi się za duże, ale to musiałbym porównać ze zdjęciami. Niemniej na boku w Zoukei-Murze ten otwór wygląda jak owal albo zaokrąglony prostokąt. Tutaj mamy to bardziej zbliżone do koła. Nie jest to oczywiście okrągłe, ale jest zdecydowanie bardziej zbliżone do koła. I z takich rzeczy fotel. No z tej strony fotel wygląda ok. Jakby Zoukei-Mura jest zbyt zaostrzona tutaj, to jest zbyt wyoblone, jeśli chodzi o tą obręcz górną. Jeśli chodzi o ten fotel od drugiej strony, no to kurczę, chyba Zoukei-Mura robi lepszą robotę, bo nie trzeba usuwać tych artefaktów po jamkach skurczowych. A poza tym to wydaje się to bardzo bliźniacze do modelu Zoukei-Mury. Tutaj jeszcze bardzo przyjemnie będzie się usuwało te wpusty. Zwłaszcza że to jest przy wylocie silnika i no kurczę, raczej widoczny element, więc to nie jest zbyt fajna sprawa. No i tyle, jeśli chodzi o silniki. Te wypraski są dwie. Kolejna wypraska, wypraska G.
To są elementy konstrukcyjne ramy, elementy konstrukcyjne podwozia całe oraz koła przedniego podwozia. I tutaj widzę, że modyfikacji było całkiem sporo, bo właściwie tak na pierwszy rzut oka to każdy element modelu wygląda lepiej tutaj. Jeśli chodzi o podwozie, w Zoukei-Murze mamy tutaj zamiast tak ładnie wyoblonego fragmentu trójkątnego, mamy po prostu jakiegoś wielkiego klocka. Więc to wygląda tutaj znacznie lepiej. Jeśli chodzi o tylną część podwozia, to tutaj też widzę, że to jest subtelniejsze i bardziej szczegółowe i poprawne, to znaczy w modelu Zoukei-Mury nie ma tej końcówki. No, jest to naprawdę dużo lepiej to wygląda. Wszystko jest subtelniejsze, bardziej w skali i bardziej obłe, takie, no tak jak powinno być. Ta część podwozia w Zoukei-Murze jest tak gruba, że prawie nie widać prześwitu. Tutaj widzimy, że jest to bardzo takie przyjemne. Ten element to jest jakby główna podstawa podwozia. W Zoukei-Murze to jest jeden po prostu wielki kloc. Więc tutaj zmodyfikowano zasadniczo wszystko w jakiejś formie. Może ten element jest bardzo podobny do modelu Zoukei-Mury, chociaż widzę tutaj też jakieś dodatkowe modyfikacje. To są żeberka wewnętrzne. One akurat są bardzo podobne do modelu Zoukei-Mury. To jest główna jakby wręga środkowa. I tutaj nie widzę prawie żadnych modyfikacji, aczkolwiek tutaj mamy fragment, nie wiem czy to widać, podwozia. To jest taki dosyć zaawansowany fragment podwozia i on też wygląda znacznie subtelniej niż w Zoukei-Murze. To są dźwigienki prędkości i one wyglądają tak samo źle, to znaczy inaczej, ale również niepoprawnie. Tu mamy jakieś siłowniki. No wszystko wygląda po prostu bardziej subtelnie. To w Zoukei-Murze jest bardzo grube. Te dwa elementy, chociaż nie wiem dlaczego są dwa, powinien być jeden, ale może tutaj oni po prostu coś przekonstruowali. Aha, to jest opcja jedna, to jest opcja otwarta, druga to jest zamknięta. No to wygląda super. Ja musiałem te wszystkie elementy w Hortenie przerabiać, dlatego że w zestawie było to dramatycznie złe. I tutaj miejsce montażu tego podwozia tylnego do ramy kadłuba również zostało przerobione i jest dużo bardziej też subtelne. I tutaj mamy wypraskę B. Wypraska ta dotyczy elementów kadłuba. I tutaj widzę, że też zostało poczynione dużo modyfikacji. Rama owiewki. Jeśli chodzi o tablicę, no to wygląda to fajnie, jest tutaj ładnie to wyciągnięte, wszystkie te detale. W Zoukei-Murze jest takie dosyć płaskie, tępe. Tutaj też się nie zmieniło za wiele, ale też zostało to tak w jakiś taki przyjemny sposób poprawione. Nie jest gorzej, jest trochę lepiej, ale i tak odbiega to od oryginału.
To jest boczna część kokpitu i tutaj wygląda dokładnie tak samo do dupy jak w przypadku Zoukei-Mury, ale rurki są ewidentnie cieńsze, co powoduje, że całość będzie po prostu przyjemniejsza w odbiorze. Tutaj też wydaje się to kopią Zoukei-Mury, również rurki są cieńsze, aczkolwiek detal, szczególnie ta płytka tutaj, która jest normalnie z metalu, a tutaj wygląda, jakby była zrobiona nie wiem z czego, z parapetu, no to zdecydowanie ta część jest na minus. Drążek, on ma trochę więcej szczegółów i jest na pewno też bardziej plastyczny względem Zoukei-Mury. Rama przednia, to jest podłoga przednia. Tutaj widzę, że jest też więcej szczegółów troszkę i w ogóle kształt jest inny. Aczkolwiek ta część i tak w całości jest zakryta dziobem. I jeszcze mamy na koniec pedały. I tutaj pedały są wyraźnie większe niż w Zoukei-Murze, a w Zoukei-Murze są zdecydowanie za małe, więc tutaj one są też poprawione. Ostatnim elementem modelu jest wypraska J, czyli elementy przezroczyste. I o ile one są, o, już sobie złamałem, o ile one są troszkę przybrudzone czymś, to jeśli chodzi o przejrzystość, wydają się naprawdę bardzo fajne. Moim zdaniem zdecydowanie bardziej przejrzyste jest niż w Zoukei-Murze. Tutaj są elementy hełmu pilota, bo Takom, w przeciwieństwie do Zoukei-Mury, nie każe płacić ileś tam dolarów, tylko na wyprasce K daje nam możliwość sklejenia pilota. Ludzik, jakby go nazwał Marian Paździoch z Kiepskich, wygląda naprawdę super. Ja widziałem zdjęcia tej żywicy, którą dystrybuuje Zoukei-Mura, no i one tak nie wyglądają dobrze. I druga sprawa jest taka, że ten hełmofon, bo to dosłownie wyglądało jak akwarium na głowie pilota, to ten hełmofon w modelu Zoukei-Mury jest po prostu odlany w szarej żywicy, więc musicie sobie namalować szkło albo namalować buzię pilota. A tutaj jest nie dość, że w przezroczystym plastiku, to jeszcze naprawdę bardzo fajnie przejrzystym. I to są wszystkie elementy plastikowe tego modelu. Mamy jeszcze pasy z blaszki. Jeśli chodzi o ich kształt, to powiem szczerze, że wyglądają jak science fiction. Zupełnie nie przypominają pasów Luftwaffe z tamtego czasu. Blaszka jest dosyć miękka i dosyć cienka, więc wydaje mi się, że formowanie ich będzie raczej przyjemnością. No ale tak jak mówię, moim zdaniem nie są to poprawne pasy. Mamy kalkomanię, która moim zdaniem jest łudząco podobna do kalkomanii z modelu Zoukei-Mury. Poza tym malowanie tych pasków i tych szachownic dokładnie tak samo wygląda w Zoukei-Murze, a jak pewnie wiecie albo nie wiecie, jedyny Horten ma zupełnie inne malowanie, więc to wszystko to są malowania science fiction. Myślę, że oni po prostu kupili od Zoukei-Mury albo po prostu jawnie skopiowali ten projekt, bo kalkomanie są identyczne. Jeśli jeszcze jesteście ze mną, na koniec mamy instrukcję. Tutaj muszę pochwalić Zoukei-Murę. Na pewno instrukcja Zoukei-Mury jest ładniejsza, bardziej przyjemna.
Mamy tutaj jakieś tam informacje o tym, czego nie robić. Rozpiskę wyprasek, rozkład elementów, ale to w test buildzie będzie lepiej widać. Jak widzicie, o, tutaj dobrze mówiłem, jest wersja dla otwartego podwozia i dla zamkniętego. I z ciekawszych rzeczy, bo nie będziemy całej instrukcji omawiać. Te silniki są dramatyczne, na szczęście FPW Models robi silniki żywiczne i na pewno dostosowane do tego modelu też pewnie się pojawią. No fotel jest skopany, to widać już na tej instrukcji. Tutaj mamy ludzika. Jak widzicie, ludzika da się dostosować do fotela. Choć jakoś temat nóg pominęli trochę, ale mam nadzieję, że <laughs> i tak pasuje. Tutaj ewidentnie została zmieniona kolejność wykonywania działań. W Zoukei-Murze ten kokpit jakoś chyba inaczej się montowało wcześniej chyba, co bardzo utrudniało pracę, więc jakby widzę, że ktoś odrobił zadanie domowe. Tak samo tutaj. No jest to bardziej logicznie na pewno przygotowany model, jeżeli chodzi o kolejność składania. Podwozie jest tutaj w opcji w ogóle zamykanej, co jest mega, mega fajne i dlatego pewnie przekonstruowali te elementy łączenia tego podwozia, bo po prostu w Zoukei-Murze byłoby to niemożliwe. A tutaj wygląda to naprawdę fajnie. Patrzcie w ogóle, jak popieprzone było to podwozie główne, które się składało, bo podwozie główne w Hortenie było z przodu i generalnie to było najbardziej niebezpieczne dla pilota, ta balonowa opcja. Tutaj mamy opcję otwartą. To jest trochę łatwiej, zdecydowanie. I malowania. Jak mówiłem, malowania są science fiction. Jeszcze jedno malowanie i tutaj jakaś propozycja. Aha, to są rozkład kalkomanii do innych elementów. Więc słuchajcie, podsumowując, Horten Ho229A z Takomu. Moim zdaniem jest to model zdecydowanie bardziej warty zakupu niż model Zoukei-Mury. Tak na dzień dobry. Więc jeśli się zastanawialiście, no to już chyba mam nadzieję, że rozwiałem wasze wątpliwości. A jeśli nie, no to powiem wam tylko tyle, że o ile dobrze się orientuję, ten model kosztuje w sklepach i jest dostępny, zaraz będzie dostępny dosłownie we wszystkich sklepach. Kosztuje jakieś 230-240 zł, podczas gdy model Zoukei-Mury jest praktycznie nigdzie niedostępny i kosztuje między 600 a 800 zł w Polsce. Także myślę, że jeśli ktoś jeszcze się zastanawiał, to teraz rozwiałem jego wątpliwości. Dzięki. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie porównanie z modelem Zoukei-Mury. Ja na pewno przygotuję z tego modelu test builda. Oczywiście nie będę montował wszystkich elementów, bo ja będę część tego modelu wykorzystywał u siebie, ale ja jestem bardzo zadowolony, głównie dlatego, że otrzymuję szarą budę z szarego plastiku, a nie z przezroczystego plastiku, tak jak robi to Zoukei-Mura, a ten plastik niestety ma bardzo mocną tendencję do kruszenia się.
Co zresztą normalne jest przy tak dużych elementach z przezroczystego plastiku. Podejrzewam, że nie wszystko mogło być widoczne na filmie, także zapraszam Was na krótką fotogalerię zdjęć makro tego modelu. A osobom, którym dziś zaoszczędziłem dobrych parę stówek, chciałem powiedzieć, że możecie mi się odwdzięczyć, stawiając mi kawę na Patronite albo zostając moimi patronami. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i zapraszam Was do wideogalerii.